To wygląda jak historia alternatywna, ale nią nie jest. Dokumenty, które zachowały się w Archiwum Państwowym w Katowicach, przedstawiają rzeczywistość, jaka zaistniałaby w razie, gdyby historia potoczyła się inaczej. Gdyby hitlerowska Trzecia Rzesza wygrała II wojnę światową. Historia alternatywna to modny gatunek. Tak literacki jak już filmowy, a jej takim szczególnie modnym nurtem jest przedstawianie świata, jaki istniałby po zwycięskim dla Niemiec wyniku II wojny światowej. Widzimy ją w filmach czy serialach, takich jak Vaterland na podstawie powieści Roberta Harrisa, czy Człowiek z Wysokiego Zamku, inspirowany książką Philipa Dicka. W tle tych fikcyjnych fabuł widzimy świat opanowany, podbity, zdominowany przez hitlerowską Trzecią Rzeszę. Taki świat, częścią takiego świata byłby też nasz region, Śląsk i Zagłębie. A dzięki planom, autentycznym planom, nie będącym żadną historią alternatywną, jakie zachowały się w Archiwum Państwowym w Katowicach, widzimy, jak ten region zostałby przeobrażony po takim zwycięskim dla Niemiec wyniku II wojny światowej. W naszym regionie planowano ogromne inwestycje. Budowę nowych miast, łącznie z nową stolicą regionu, nowych dróg z autostradą na czele, wielkiego portu lotniczego, ogromnego kanału dla żeglugi śródlądowej, który miał połączyć Wisłę z Odrą. Sztandarową inwestycją byłaby budowa stolicy regionu. Nowa stolica Górnego Śląska, Führerstadt, miała powstać tam, gdzie w latach PRL-u narodziły się Nowe Tychy. Miała jednak spełniać podwójną funkcję. Podobnie jak Tychy być miastem, sypialnią dla robotników okręgu przemysłowego, ale miała też być stolicą. W związku z tym na jej terenie zaplanowano tak zwaną koronę miasta. Miał to być rejon wielkich, monumentalnych budowli, tak będących siedzibami nazistowskiej administracji i najwyższych władz województwa, jak i miejscem wielkich spotkań, wieców, partajtagów. Ta korona miasta miała zostać otoczona terenami mieszkalnymi i rekreacyjnymi. Miasto, stolica Górnego Śląska, miało zostać dobrze skomunikowane z resztą III Rzeszy, w ogóle z całym światem. W pobliżu miała przebiegać autostrada.
która łączyłaby Śląsk z Krakowem, a następnie biegła jeszcze dalej na wschód, na Lwów, na Kijów, na inne terytoria położone jeszcze bardziej na wschodzie, a podbite przez Niemcy. Niedaleko, w Bojszowach, Niemcy zamierzyli zbudować wielki port lotniczy dla całego regionu. W regionie miały powstać także inne miasta. Ambitny nadburmistrz Sosnowca Józef Schönwalder miał w zamyśle zbudować tam w Zagłębiu kolejną metropolię, podobną trochę do owych Nowych Tychów, do Führerstadt. Miał ją nazwać z kolei Adolf Hitlerstadt, czyli miastem Adolfa Hitlera. Pierwsza jego koncepcja była taka, by zbudować tę nową metropolię pomiędzy Sosnowcem, Będzinem i Dąbrową Górniczą. Stworzyć nowe centrum miasta, które tamte trzy ośrodki połączyłoby w rodzaj supermiasta. Na to nie wyrażono zgody, ponieważ utrudniłoby to eksploatację górniczą. W związku z tym Schönwalder wymyślił coś innego, czyli budowę nowego Sosnowca. No i Sosnowiec z kolei miał powstać na terenie dzisiejszej Dąbrowy Górniczej. Jego ośrodkiem byłaby Góra Łosieńska. To tam miano ulokować tą ulubioną przez nazistów koronę miasta z urzędami i miejscami dla masowych imprez. Z tego wszystkiego kompletnie nic nie wyszło. Przede wszystkim dlatego, że Adolf Hitler, który wyraził w marcu 1941 roku zgodę na realizację tych inwestycji, zastrzegł sobie jedno. Miały one zostać podjęte dopiero po zakończeniu wojny. Zakończeniu oczywiście, jak zakładano, dla Niemiec zwycięskim. W marcu 1941 nie wyobrażano sobie w III Rzeszy innego scenariusza. Rzesza stała u szczytu potęgi i przygotowywała się do ataku na Związek Radziecki. Wojna z Sowietami miała potrwać krótko, kilka miesięcy, więc gdzieś na przełomie 1941 i 1942 roku miano chyba przystąpić do realizacji tych inwestycji. Jak wiadomo, Niemcy nie zdołały wygrać wojny ze Związkiem Radzieckim ani w ciągu jednej krótkiej kampanii, jak to planował Hitler i jego sztabowcy, ani w ogóle. Zakończyło się to katastrofą dla III Rzeszy. Tym, co zostało po tych wielkich planach, jest właściwie tylko parę nasypów ziemnych, liczących sobie po kilkaset metrów długości w lesie pod Mikołowem. To jest właśnie ślad owej autostrady, która miała połączyć Śląsk ze Wschodem.
i nad którą pracę rozpoczęto. Rozpoczęto, ale wbito raptem parę łopat. Bardzo szybko od niej odstąpiono i owe zagubione teraz kompletnie w lesie nasypy są jedyną pozostałością tych wielkich planów. Tak chyba powinny się kończyć wielkie, gigantyczne plany dyktatorów. Musimy mieć świadomość, że przy całym monumentalizmie, przy tym, że jakie wrażenie robią te wszystkie plany, bo były kreślone rzeczywiście z ogromnym rozmachem, byłyby one realizowane kosztem tysięcy, dziesiątek, może setek tysięcy ludzkich istnień. Trzecia Rzesza opierała swoją gospodarkę na pracy niewolniczej. Nie ma wątpliwości, że gdyby Niemcy przystąpili do realizacji tych wielkich inwestycji, zapłaciłyby za nią życiem tysiące więźniów obozów koncentracyjnych.